Wibracja dnia to koncepcja numerologiczna, która pomaga zrozumieć energetyczne wpływy każdego dnia i jak najlepiej wykorzystać je w codziennym życiu. W tej części przedstawiam wibrację, jaka odpowiada w dniu dzisiejszym, opisując, jakie energie i cechy niesie ze sobą każda z tych liczb. Poznanie wibracji dnia może dostarczyć cennych wskazówek, które pomogą Ci lepiej zaplanować działania, zrozumieć swoje emocje i efektywniej korzystać z okazji, które przynosi każdy dzień. Dzięki tym opisom dowiesz się, jakie energie dominują dzisiaj i jak możesz je wykorzystać na swoją korzyść. Wibracja dnia, numerologiczna jedynka, jest energetycznym impulsem, który niesie ze sobą cechy nowego początku, inicjatywy i niezależności. To dzień, który sprzyja podejmowaniu nowych wyzwań, wprowadzaniu innowacji oraz podejmowaniu działań z pewnością siebie. Energia liczby 1 zachęca do samodzielności, kreatywności i liderowania, co czyni ten dzień idealnym na rozpoczynanie projektów, podejmowanie decyzji i realizowanie swoich pomysłów. Jest to czas, aby skupić się na własnych celach, wzmocnić swoją determinację i odważnie dążyć do swoich marzeń. Wibracja 1 inspiruje do działania i manifestowania swojej woli w świecie.
Wibracja dnia wpływa inaczej na każdy znak zodiaku, przynosząc unikalne energie i wyzwania, które mogą wspierać nasze codzienne działania i decyzje. Każdy znak zodiaku reaguje na te energetyczne wibracje w sposób zgodny ze swoimi charakterystycznymi cechami i tendencjami. Numerologiczna jedynka będzie sprzyjać dziś dwóm znakom zodiaku. Baran. Dzisiejszy dzień przyniesie Ci upragniony spokój i pomoże ukoić nerwy. Zauważysz poprawę samopoczucia. Wodnik. Dzisiejszy dzień przyniesie Ci dużo siły i zdecydowania. Pokonasz wszystkie przeciwności i wyjdziesz na prostą.